Witajcie w Poszukiwaczu, w którym jak zawsze mam dla Was trzy filmiki, które podbijają internet. Dzisiaj udowodnimy, że zwierzęta mają uczucia. W kolejny mroźny dzień i w kolejnym odcinku Poszukiwacza wskakujemy do internetu. Niejednokrotnie przekonałem się, że zwierzęta mają uczucia. Jasiek jak długo nie dostanie jeść, nasika mi prosto do łóżka, a właściciele psów wiedzą, kiedy ich pupil coś przeskrobie.
Cooper, did you eat all of your treats? Cooper.
Na ciekawszy eksperyment zdecydowało się BBC, które stworzyło sztucznego langura, który miał rejestrować reakcję stada na tą sztuczną kukłę. A jak to stado zareagowało, nie tylko została przyjęta do grupy, ale i zaadoptowana przez jedną z samic. Niestety ta piękna historia ma tragiczne zakończenie, bo sztuczna małpa miała wypadek. Małpy były pewne, że ich nowy przyjaciel nie przeżył upadku, zaczęły się z nim żegnać, były też widocznie smutne i poruszone. I weź im teraz wytłumacz, że to taki żart, że to nigdy nie żyło. Trauma tych małp będzie trwać długo. I ciekawe, kto wpadł na ten pomysł. Patrzcie, jakie wesołe małpy, choć się zdołujemy. I nabijmy 3,5 miliona wyświetleń w 8 dni. A dla wszystkich oglądających to potwierdzenie, że zwierzęta mają uczucia, są podobne do nas. Niektóre nawet z wyglądu, no może nie wszystkie. Mam obawy, że kolejne będą orangutany, bo ta sama telewizja zaprosiła do studia taką sztuczną małpę.
Who, as you can see,
Od teraz ludzie będą dołować wszystkie gatunki naokoło. Oprócz tego, że dołujemy, my ludzie potrafimy się dostosować, chociażby do temperatur. Jeżeli narzekasz na polską zimę, może zrobi ci się cieplej na myśl, że w Rosji mają gorzej. Są miejsca, gdzie zamarzają dystrybutory z paliwem. I nie ma co się dziwić, bo w niektórych częściach Rosji w ciągu dnia temperatura spada do minus 45 stopni, tak jak w Jakucji.
Минус 45.
Pewnie teraz zastanawiasz się, jak ciężko żyć w takich warunkach, to zapytać tę kupę futra, a dokładnie chłopca, który tam wypoczywa, z lodem w ręce.
Вот. Он вообще вот в майке.
Przypominam, tam jest minus 45 stopni. Przy takiej temperaturze ten lód śmietankowy to chyba już danie na ciepło, takie nasze mleko na śniadanie. I ciekaw jestem, ile musi być na minusie, aby założył sweter. Chyba większość nas przy tej temperaturze bylibyśmy jak kukła, od razu byśmy zamarzli. Tak jak 700 tysięcy osób, które zobaczyło ten film w ciągu ostatnich kilku dni. Dlatego proszę cię, nie narzekaj na polską zimę, zjedz loda. Chyba po nim robi się cieplej. Na koniec krótko film, który na Facebooku dostałem od Marcina. Dowód na to, że to my ludzie zachowujemy się czasem jak dzikie zwierzęta.
Oh my God, no! Oh shit! Oh shit!
Wystarczyło, że w grze pojawił się Cristiano Ronaldo i taka reakcja. Też go lubię, ale bez przesady. Wiem, że temu człowiekowi telewizor zwróci się w jednym filmie, ale bezpieczniej dla niego i dla jego otoczenia byłoby owinąć go w futro, dać loda i zostawić na mrozie. Wtedy na pewno by się uspokoił.
Oh no! Oh shit! Oh shit! Oh God!
To tyle w tym poszukiwaczu. Pełne filmy znajdziesz w opisie. Jeżeli Ci się spodobało, proszę zalajkuj, to będzie dla mnie bardzo miłe. Jestem za to ogromnie wdzięczny. No i nowe osoby zapraszam do subskrypcji, aby wspólnie oglądać filmy, które podbijają internet. Zasubskrybujcie ten kanał. Możecie też kliknąć w dzwonek, aby nigdy nie przegapić nowych odcinków. A co do nowych odcinków, powstał nowy odcinek w A co my tu mamy? Tam też zobaczycie, jak rozpakowuję okulary Snapchata. Możecie je też wygrać. Link znajdziecie w opisie. Zapraszam Was. A teraz trzy osoby, które wygrały koszulki. Jest nim Johnny, MM i Kasia Ry. Gratuluję, skontaktujcie się ze mną na Facebooku. A jeżeli Ty też chcesz wygrać, po prostu komentuj.